Ty schemat, który tworzysz w relacjach, tworzyłaś najpierw, a dopiero później przypisałaś siebie do tej etykiety stworzonej. Także to nie jest tak, że ty masz taki styl i ty teraz musisz jakoś to pracować. Ty, poznając siebie od środka, ty wtedy już sama, po prostu sama potrafisz wychwytać schematy, które tobą rządzą i nawet nie przepracowywać ich nie wiadomo ile, nie siedzieć w tym nie wiadomo ile, bo jestem ostatnią osobą, która wam powie, że ty musisz przepracowywać, chodzić na terapię, chodzić na jakieś, nie wiem, odblokowywanie. No nie, nie, ty nie musisz tego robić. Ty po prostu musisz zmienić swój stan umysłu z osoby, która tą blokadę ma, na osobę, która tej blokady nie ma. To jest tak cholernie proste. Oczywiście, jeżeli ktoś tego potrzebuje, mocniej pracować, okej, ale on i tak wróci na przykład do mnie, do osoby, która powie, ty nie musisz siedzieć tam, spędzać kilka lat swojego życia, żeby rozgrzebywać rany, żeby dłubać się w tym i babrać się w tym, tylko ty możesz teraz zdecydować, że ty postępujesz inaczej, że ty chcesz inaczej. Owszem, też wchodzę delikatnie, ale tylko delikatnie, żeby rozpoznać wyzwania, jakie masz. Wyzwania. Blokady też, no bo to jest taka niewidzialna brama, której ty nie możesz przeskoczyć, jeżeli nie jesteś jej świadoma, ale to wystarczy tylko ją sobie uświadomić i wiedzieć, co dalej z tym robić, żeby przeskoczyć tą niewidzialną bramę i żeby iść do przodu po swój cel, który sobie wymarzyłaś, który sobie powiedziałaś, że masz. I nagle zdajesz sobie sprawę, że hmm, ja jestem kobietą, która wcale tej blokady nie ma. Hmm, ja tworzę związki, które wcale nie są oparte na stylu lękowym, na stylu unikowym, są po prostu bezpieczne, bo ja zmieniłam swój obraz siebie, ja zmieniłam swoją koncepcję siebie, ja, ja pokochałam siebie od środka, ja znam siebie, bo siebie poznałam, bo rozmawiam ze sobą w końcu. Wiem, jak to robić. Wiem, jak przechodzić z jednego stanu umysłu w drugi stan umysłu, który kieruje mnie tam, gdzie ja chcę iść. Czy ja chcę mieć zdrowy związek, czy ja chcę mieć lekkie, szczęśliwe, radosne życie, ja chcę się cieszyć tym życiem, ja chcę doświadczać. Bez blokad, tak? Ale mówię, nie wchodzimy w to. Nie. Dlatego tutaj do komentarza nie przypisujmy sobie etykiet. To nic wam nie da, oprócz tego, że przypiszesz się do kategorii osoby, która to ma. I tak będziesz siedziała w tym stanie umysłu osoby, która ma taki styl i tworzy takie związki. A czy ty chcesz tworzyć takie związki? No chyba nie. No to zmień stan umysłu na osobę, która tej blokady nie ma. To jest tak proste. A jak to zrobić? Uczę w swoim programie transformacji kobiet. Przechodzimy dogłębny proces, który zmienia te twoje przekonania, zmienia te twoje blokady w bardzo prosty sposób. Po prostu. W bardzo prosty sposób.